I w końcu Claas doczeka się jakiejś roboty w polu, czyli wraca temat łąki, o której mówiłem. Tak wygląda po przejechaniu raz talerzówką. Nie jest to taki mocny aż tutaj na przykład torf, jak, jak mówiłem. E, a tak wygląda jeszcze przed. E, no i tutaj trzeba będzie chyba od znajomego wziąć siewnik na talerzówce, żeby to posiać. Naszym horszem to, to... No nie, znaczy są dwie opcje. Naszym, znaczy horsz, nasz horsz odpada, no bo ten ciągany to on może tutaj, wiecie, ciągnąć ten, ten torf, napchać na wale. Są dwie opcje. Jeden y, znajomy może mi posiać y, siewnikiem, który jest na kultywatorze sprężynowym. Y, a druga opcja jest taka, że y, pożyczę siewnik y, na talerzówce, tak? I chyba to będzie lepsza opcja, patrząc na to, że no gdzieniegdzie jeszcze jakieś tam kępki są, a nie będę tego drugi raz y, talerzował. Tutaj, gdzie przyjechałem, zobaczcie, dwa razy, to jest perfekto. No nie wiem, ale nie ma sensu chyba drugi raz y, przejeżdżać, no. Dzisiaj ma padać, więc y, i tak do, do, dopada trochę, powinno dopadać trochę wody. No i zobaczymy, bierzemy się dalej za robotę. No nie ma co robić tak naprawdę z tą talerzówką. No ale fajnie jest w końcu pojeździć w polu Claasem. Ostatnio mówiłem, że Claas jest, widzicie, trochę fotel tutaj tak trzeszczy. E, ale e, ostatnio mówiłem, że Claas pojechał tam, że nawigację robimy. No i nawigacja, jak widzicie, jest zrobiona. E, niech mi tylko ktoś wytłumaczy, kto się obsługuje tą nawigacją. E, jak tu zrobić, żeby mi malowało automatycznie, jak opuszczę. Wszędzie wiem, jak to zrobić. E, tutaj e, niestety nie. I jeździmy, słuchajcie, na darmowym sygnale, bo jeszcze e, mamy problem z R T K, żeby to chodziło. I powiem wam, że co, no nie jest źle na tym R T K. Na tym darmowym sygnale znaczy. Teraz odjechałem sobie ścieżkę, dwie ścieżki dalej, trzy nawet chyba ścieżki. I zobaczymy, czy to później się nie będzie nam gdzieś pieprzyć. Ale zobaczymy. I tak, słuchajcie, wygląda łąka po jednym przyjeździe e, tym naszym małym tolmetem. Dobrze mieć czasami tą małą talerzówkę, bo ta nasza, ten nasz akpil tutaj, on mógłby się e, nieźle topić.
A ładnie wchodzi w, w ścieżkę. Płynnie. Nie, nie musi długo odbijać ponownie, tylko szybko sobie to koryguje. O, tato przyjechał z ciekawości zobaczyć, jak to wygląda. No i jest to łąka, e, której wam nie pokazywałem. Tutaj daliśmy kredę. E, gdzieś no, może z dwie tony kredy na hektar. A teraz talerzujemy, by później ogarnąć e, siew, tak jak mówiłem przed chwilą. No tutaj z kolei, no, no wydaje mi się, że jest delikatnie ona tam źle prze... Nie, no dobrze w sumie jedzie. Dobrze w sumie jedzie, nie ma tragedii. Na tym darmowym sygnale. Do takiej uprawy, jeżeli to by była sześciometrowa talerzówka, to jeszcze lepiej by to, myślę, wyglądało, bo wiecie, yy, zakładka dwadzieścia centymetrów by wystarczyła, a tutaj mamy dwadzieścia, no to wiecie, dwadzieścia centymetrów na trzech metrach, a na sześciu to jest różnica. Trzeba będzie przes-, przesmarować fotel, bo właśnie jęczy on tam, tam tu sporo. No i tutaj trzeba będzie, tak jak mówię, chyba siewnikiem talerzowym to zrobić. Yy, I on tu najlepszą robotę zrobi, bo kult-, z kultywatorem to może gdzieniegdzie jakieś kępy powyciągać, nie? No tutaj dwa i sześć dziesiątych hektara, ale w takich można powiedzieć trzech kawałkach, więc taka trochę kręcenia się jest. Czy na łąkach to nie jest aż taki problem, to nie jest latanie z opryskiwaczem. No, się nie zakop tylko w tym pyle. Eee, a to akurat jeździł, koła woził. Eee, woził koła, ale to wam później pokażę, o co chodzi, bo będziemy zmieniać Opony jedne w ciągniku, ale to wrócimy na gospodarstwo, to wam pokażę. No nie wygląda to chyba źle, no. No jak teraz z tatem rozmawialiśmy, to on mówi, że i na kultywatorze też by dał radę. No nie wiem. Może i tak, bo to, wiecie, ta trawa jest spalona, to nie jest, że to jest takie wszystko zielone i w ogóle. A jakby tam jakieś kępki były na wierzchu, to i tak później wałem od sąsiada pożyczymy i sobie to ładnie yy, wyrównamy. No i mamy skończone. Widzicie, tu jest taka... Tu jest taki kawałeczek. Nie wiem, jak to się dzieli, wiecie, hektarowo. Yy, ale są takie dwa kawałki większe, jeden malutki. Zaraz sobie wsiądziemy do ciągnika i przyjedziemy, zobaczycie, jak to wygląda. Yy, przetalerzowane. I jak będzie siewnik na talerzówce, to w ogóle po przejeździe będzie już wyglądało to dużo, dużo ładniej. Yy, niestety dzisiaj trawy nie dowiozą mi, więc pewnie dopiero po niedzieli obsiejemy. Yy, więc wracamy na gospodarstwo i na razie Klasik będzie musiał odpocząć. Chyba sami to po prostu posiejemy. Pożyczę siewnik i, i to się ogarnie. No tak jak mówiłem, dobrze czasami mieć tą małą talerzówkę. Gdzieś tam ten torf może trochę po, pozabieram ręką. Żebyśmy jeszcze, wiecie, najlepiej to by było zrobić to rabę, gdybyśmy mieli go zrobionego pod, pod talerzówkę. No i dużo zabawy tutaj. No tutaj coś nam wpadło, zobaczcie. Nawet nie widziałem, że, że wpadło. Oho, jakiś konar taki. Dobra, to już na, na gospodarstwie wyciągniemy. Trochę mi zeszło, bo wiecie, to trzeba się nakręcić. Gdzie niegdzie trzeba było dwa razy przejeżdżać. Praktycznie od y, tych rowów czy brzegów pola y, to poprzejeżdżałem dwa razy. Tutaj coś tam wpadło, chyba jeszcze jakaś kępa, o. No i dobra. Dobra, z grubsza tam się przytarło. Styknie. No wiecie, gdzieś tutaj po, przy, przy rowach to trzeba było po dwa razy poobjeżdżać. O!
No i dobra. No nawigację możemy sobie wyłączyć. Tylko jak ją się tu wyłączało, trzeba było przytrzymać z tyłu. O, super. Chyba to będzie ukryć trochę, jak już zrobimy nawigację do końca. Mm, dobra, jeszcze sobie przejdziemy. Tak płycej, żeby trochę podrównać. Szybciutko będziemy jechali, żeby ładnie nam zrównało. O. No i tutaj taki kawałek. Widzicie, tutaj gdzie przejechałem dwa razy, to to wygląda już perfekto, nie? Coś takiego siać i byłoby baja. O, tak samo za mną, zobaczcie. No, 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 się darowo nie wpierdzielić. O. Tak więc, a więc takie dwa większe kawałki, ten środkowy jest największy. No i tutaj taki mały pierdylnik. Szkoda, że to nie jest po prostu do tej drogi, nie? Aczkolwiek zobaczymy, może się... Yy, jak faktycznie będziemy tutaj mieli trawę, no to może się dogadamy i tutaj też będziemy nie robić, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy. Jedyne, co mi gdzieś tu się myli, no to na przykład tutaj podnosi, podnoszenie jest do góry, a w Fendzie, jak ustawisz sobie pod go i end, no to go jest na górze i tym górnym przyciskiem opuszczasz, a tu jest odwrotnie, tak? Do tego trzeba było się przyzwyczaić. I to tyle. No ja zobaczcie, jak to jest. Odradzaliście nam tego yy, yy, pakera. A tutaj, yy, zobaczcie, on tak krzywo jest, bo tam ziemi pewnie pod rurę wpadło. Yy, a tutaj jest dużo mniejsza średnica i też nic się nie dzieje, on się nie zapycha. Dobra. Zmieniamy sobie zakres prędkości na drogową i lecimy. A jeśli chodzi o opony, to chodziło mi o e, bliźniaki, znaczy nie kurde bliźniaki, tylko wąskie opony do oprysków e, do Fenda. Mieliśmy założone e, na tyle trzy setki, no i zobaczcie, zamówiliśmy trzysta osiemdziesiątki. Jaka jest y, różnica w tych oponach? Y, No, jest jednak już ten ciągnik spory. Te opony wąskie do oprysku były kupowane, gdy pryskaliśmy starym opryskiwaczem Pilmetu tysiąc sześćset litrów. I one były luks, ale wiecie, jak pojawił się wcześniej większy ko-, y, opryskiwacz, e, i teraz również zmieniliśmy na duży, znaczy no duży na, jak na nasze, e, areał, znaczy no odpowiedni, o tak powiedzmy, no to te koło, e, koła się zrobiły za małe, bo jest po prostu nacisk, e, na ciągnik i te wąskie koła po prostu, e, podczas transportu, e, tańczą po prostu na tej drodze. Na polu też, e, w striptilu, gdzie są te górki, one świrują, bo nie mogą równo jechać, więc stwierdziliśmy, dobra, zamawiamy takie same, taki sam rozmiar, jak jest w opryskiwaczu, bo tam to fajnie się mieści w rzędzie i mamy teraz trzysta osiemdziesiątki, e, więc sporo szersze, no i one powinny już, e, robić lepszą robotę, miejmy nadzieję przynajmniej. No i tym samym tamte opony, jeżeli ktoś jest chętny, to będzie na sprzedaż. Ale to zaraz wam pokażę, jaki to jest dokładnie rozmiar. Na razie jeszcze trzeba po-, opryskać, e, te dwu-, porobić te dwójki w zbożach, e, płatkę w, w rzepaku i dopiero będziemy, e, przekładali koła na, na kukurydzę. Dokładny rozmiar macie tutaj, zobaczcie, trzysta na dziewięćdziesiąt pięć R czterdzieści sześć i te dwie tylne opony takie. Mierznik, jak widzicie, świeżutki tak naprawdę, no bo to tylko służyło do oprysków kukurydzy przez, y, tych dobrych kilka lat. dziesięć lat, nie, dziesięć lat nie minęło, odkąd my je mamy, e, więc, e, no, bieżnik wygląda bardzo dobrze. Do mniejszego ciągnika, przy mniejszym opryskiwaczu, bardzo, bardzo, e, bardzo fajna sprawa. E, no przód jeszcze sobie zostawiamy. Przód zostawiamy taki, bo na przód po prostu nie masz takiego nacisku. No jak nie ma roboty, no to jak to u nas jest, jak się nudzimy, no to zaraz szukamy czegoś do roboty. No i tak w tym przypadku, e, stwierdziliśmy, że to widzieliście ostat-, na ostatnim, e, vlogu zresztą, jak tutaj coś działaliśmy z tyłu ładowarką. No i robiliśmy tu porządki, bo tutaj mieliśmy tam i trochę krzaczków takich i jakieś pierdoły leżały, a my zrobiliśmy tutaj porządek, bo słuchajcie, jest w planach przedłużyć tutaj dach, trochę przedłużyć, em, prawie że na równo z halą, e, i zrobić taką wiatkę, będzie gdzieś około sześć i pół na siedemnaście metrów.
W celu takiego, wiecie, przeniesienia niektórych rzeczy, które albo gdzieś niestety nie mają miejsca i stoją pod chmurką, albo jakichś gratów takich, niech one sobie tutaj stoją z tyłu. Jest w planach zrobić tak, żeby, bo tu jak widzicie mamy cztery wykopane otwory na, na słupy, żeby zalać słupy. Jeszcze je trzeba trochę pogłębić. I czyli cztery słupy, czyli trzy, tutaj będą przęsła, trzy wjazdy jakby pod tą wiatę, ale plan jest taki, żeby ten pierwszy, tą pierwszą część od hali, to będzie gdzieś wychodziło pięć trzydzieści jedna, jedna przerwa jakby. Bo nie siedemnaście, słuchajcie, tylko szesnaście metrów chyba. Tak, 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 tak. pięć trzydzieści będzie wynosiła i tą pierwszą przerwę za-, zabudujemy sobie blachą i tutaj jakieś takie faktycznie pierdoły, które da się po prostu wnieść, tutaj poustawiać jakoś, żeby ten, te dwa miejsca, które mamy u nas tam na gosp-, na jakby wewnątrz gospodarstwa z gratami takimi, no to je po prostu stamtąd sprzątnąć i mieć tam jakby bardziej takie potrzebne rzeczy pod ręką. A tutaj to po prostu powsadzać takie, że nawet wiecie, <laughs> nawet nikt tutaj nam nie podpierdzieli, bo nie ma, nie będzie czego. I te dwa kolejne, te pierwsze będzie zabudowane, tak jak mówię, a te dwa kolejne będą wolne. Właśnie tutaj sobie wstawimy czy to tą naszą właśnie trzymetrową talerzówkę, żeby ona była jednak pod dachem schowana, pługi, które nie są używane, ale to też fajnie by było wstawić, tak? Czy nawet tą przyczepę starą naszą dwuosiówkę, czy też grubera, po prostu takie pierdoły powstawić, powstawiać, żeby to po prostu nie stało pod chmurką, a mamy możliwość, bo tutaj niewielkim kosztem sobie ten dach tutaj przedłużymy. On nie będzie miał, nie będzie jakoś wysoko umiejscowiony tutaj na zakończeniu, jeżeli dobrze policzyliśmy, to jakieś trzy czterdzieści, nie wysoko, nie nisko, tak wiecie, mniejszym ciągnikiem się będzie, będzie można podjechać bez problemu. Znaczy w sumie to Claas też podjedzie raczej na te przy tych trzy czterdzieści, ale to trzeba by było jeszcze sprawdzić, no ale wiadomo o co chodzi. Jak będzie można pochować rzeczy i będzie trochę estetyczniej. No a tutaj też problem jest taki tego, tej wody, która tutaj nam spływa. E, też chcemy zrobić tak, żeby tutaj ten beton trochę przedłużyć, żeby to jak już przechodziło, to przechodziło po prostu nam na pole, bo po polu się nie jeździ i tego błota nie będzie się woziło też na gospodarstwo, bo czasami jak trzeba coś tutaj z tyłu porobić, no to niestety, niestety to błoto się wwozi, tak?
Yy, no i będzie trochę przyjemniej. A tutaj no, trochę pojeździ, pojeździliśmy przy robieniu porządków, parę rządków kukurydzy jeździliśmy. A tu jak widać już ta, którą ostatnio w sumie widzieliście, już pomału zaczyna wschodzić, już się przebija. Dzisiaj mieliśmy także, dzisiaj albo po przedwczoraj, nie, dzisiaj mieliśmy ostatni przymrozek prawdopodobnie. No i teraz już będzie szło właśnie w kierunku tych cieplejszych dni. Oby tak było. Yy, zacznie to wszystko, ta wegetacja ponownie ruszy, bo to wszystko takie było przez te przymrozki przytrzymane. No a tutaj już i deski trochę przygotowaliśmy jakieś um, i, i słupy mamy też przygotowane. Wiecie, to jest z tyłu, to nie będzie nic takiego fantastycznego, fantastyczna żadna budowa, więc mamy jakieś tam z, ogarnięte stare słupy ze starych jakichś tregli, które mieliśmy, znaczy starych, no, no nie stare, bo to świeże tregle, ale e, są one, wiecie, gdzieś tam zespawane jedna z drugą, jeden słupek, widzicie, będzie z profila, także e, kombinowaliśmy po prostu jak mogliśmy, żeby, tak jak mówię, tanim kosztem to ogarnąć. No a tam jak widzicie, e, też pod tamtą wiatą jakieś pierdoły leżą e, i tam też będzie trzeba ogarnąć. W ogóle tutaj trzeba z tyłu trochę poogarniać, bo tego, tego tematu trochę tu jest. I jakieś, no i widzicie te nasze gruzy z tych wszystkich e, remontów. Już teraz remontów nie będziemy mieli, ostatni poszedł, tak, e, jest wykonany, więc e, trzeba też się przybrać, zrobić tu porządek, wezwać kruszarkę, też złom trzeba sprzedać, żeby tutaj porządki zrobić i trochę, trochę, żeby to było, e, teraz mając trochę czasu do żniw, no to trzeba po prostu, tak jak mówię, może się da to wziąć i, i, i ogarnąć. A w międzyczasie też dostaliśmy e, warunki zabudowy na tą dobudówkę e, odnośnie chlewni, do chlewni, e, bo wam o tym wspominałem jakoś tam, ale nic szczególnie go nie mówiłem. No a teraz już mogę powiedzieć w sumie, że będziemy powiększać delikatnie, dobudowywać e, do chlewni, e, gdzie mamy maciory. Taki budynek, ja wiem, trzysta trzysta pięćdziesiąt metrów kwadratowych w celu bardziej na tucznika, w celu takim, żeby po prostu latem mogły one stać luźniej, bo wiadomo, że wtedy są gorsze warunki, ale też i trochę śrubujemy tą liczbę macior. Staramy się, żeby maksymalnie wykorzystać wszystkie miejsca porodowe. No i w takim przypadku, gdy faktycznie te, te, te maciory by były na maksa, te porodówki by były, by, byłyby na maksa wykorzystane, no to faktycznie tego, co mamy teraz miejsca na tucznika, może brakować. Może nie tyle, że brakować, ale wtedy trzeba je sprzedawać, wiecie, w delikatnie mniejszej wadze. A najlepiej by było, żeby minimum te gdzieś tam e, sto kilo mięsa, mięsa już poubojowo oczywiście, e, z tego, z tego świniaka było, tak?